E, Taras, gratuluję dzisiejszego zwycięstwa, drugiego zwycięstwa z rzędu. E, Wydaje się, że wracamy na dobre tory i zła pasa jest zażegnana. Powiedz mi, jak bardzo dla drużyny była ważna ta wygrana.
No myślę, że bardzo ważna, szczególnie wygrana u siebie na boisku, bo kibice przychodzą nas, dla nas kibicować tutaj, musieliśmy, musieliśmy dać siebie dużo wysiłku i zdrowia. Tak jak mówię, na pewno bardzo, bardzo do, dla nas ważna była wygrana w Szczecinie, gdzie takie było przełamanie, ale na tym na pewno nie trzeba zwalniać tempa, tylko dalej trenować, walczyć, bo, bo jeszcze przed nami dużo, dużo meczów i na pewno potrzebujemy punktów.
To był trzeci mecz, gdy grałeś z Arielem Borysiukiem na defensywnym, defensywnym pomocniku we dwójkę. Obaj jesteście bardzo doświadczonymi piłkarzami, e, ograni w naszej ekstraklasie. Powiedz mi, jak odbierasz współpracę z nim? Dobrze ci się z nim współpracuje?
Ja myślę, że w środku ogólnie Martin tak samo schodzi się sami po piłkę, ja idę wtedy wyżej, także mamy cały czas, wymieniamy się pozycjami, ale myślę, że na pewno kilku doświadczonych zawodników mamy, którzy mogą uspokoić trochę grę, gdzieś na doświadczeniu trochę zagrać, ale tak jak mówię, dzisiaj nie mogę zabrać każdemu nic, bo każdy wychodził, czy to z ławki, czy w podstawowym składzie, dał siebie dużo, dużo zdrowia, żeby, żeby walczyć ten wynik.
Jutro świętujemy Dzień Kobiet. Masz może coś do powiedzenia dla naszych fanek?
Myślę, że jak najbardziej wszystkiego dobrego z, z świętem Dzień, Dzień Kobiet na pewno i jak najbardziej zachęcamy wszystkich na trybuny, żeby tutaj robić wspaniałą atmosferę.
Dziękuję bardzo.